Dzień dobry, tu Listek Elf ze Stuttgartu. W piątek zakończyła się trzydniowa tragedia grecka, trzydniowy dramat, trzydniowy spektakl, trzydniowy performance w parlamencie niemieckim, w którym debatowano o imigracji. W środę debata miała dotyczyć imigracji, która popełnia przestępstwa, imigrantów, którzy popełniają przestępstwa, co z nimi zrobić, w jaki sposób deportować ich za granicę, czy ich skoszarować, czy nie skoszarować. Mówiłem o tym w poprzednim swoim filmie. Jako wynik tych debat przyjęto 5 punktów zaproponowanych przez pana Merza z CDU, które mówią o tym, że wszyscy, którzy nie mają prawa pobytu tutaj w Niemczech, ewentualnie popełnili jakieś przestępstwa, muszą zostać skoszarowani i jak najszybciej, sprawnie z Niemiec deportowani. Takie punkty zostały przyjęte, jednak cała dyskusja środowa nie dotyczyła tych punktów. Dotyczyła tylko tego, że pan Merz z CDU zdecydował się głosować dokładnie w ten sam sposób jak AfD. Inaczej, AfD postanowiło pana Merza poprzeć. W związku z czym pozostałe partie rzuciły się i powiedziały, że to nie może tak być, że AfD popiera to samo, że głosujemy w ten sam sposób, ponieważ głosy AfD są złe i jeśli AfD w ten sposób głosuje, to my, partie politycznego środka, nie powinniśmy w ten sposób głosować. Żadnych spółek z prawicowymi ekstremistami. Tak było przynajmniej powiedziane i tak było w mediach. To, co się stało jednak, było jakby porozumieniem ponad podziałami, tak można by powiedzieć, ale to porozumienie ponad podziałami tutaj w Niemczech nie działa. To, że pan Merz zdecydował się przyjąć głosy AfD, żeby przepchnąć swoje 5 punktów przez parlament, spowodowało ogólnokrajowe lewicowe protesty. Ludzie wyszli w niemieckich miastach na ulicę, największa demonstracja była w Berlinie. Ludzie zaczęli okupować siedziby CDU w rozmaitych miastach i w ogóle był wielki medialny i uliczny spektakl, czyli dlaczego CDU zdradza ideały partii politycznego środka, dlaczego w ogóle jakiekolwiek spółki z ekstremistami są zawiązywane. Taki był środowy początek i czwartkowe uliczne kontynuacje tego początku. W piątek jednak parlament zebrał się jeszcze raz i w piątek debatowano o następnym koncepcie pana Merza i CDU, czyli w jaki sposób ograniczyć imigrację do Niemiec. Więc pomysły są takie, żeby dać odgórną ilość imigrantów, ile mogą Niemcy przyjąć w ciągu roku, a następnie ograniczyć łączenie rodzin, czyli ci imigranci, którzy nie dostali w Niemczech azylu, ale tutaj się znajdują, dlatego że w ich krajach jest ciągle niebezpiecznie i groziłoby im jakieś niebezpieczeństwo, jakby ich tam z powrotem odesłać, w związku z czym mają prawo pozostać W Niemczech. Dotychczas oni również mieli prawo ściągać tutaj swoje rodziny i w tej chwili to prawo miałoby być im odebrane. Jednak debata w parlamencie znowu nie dotyczyła specjalnie tych punktów i co tam jest zapisane, tylko dotyczyła tego, czy wolno głosować tak samo jak AfD, czy nie wolno. I w tym przypadku również AfD poparła koncepcję pana Merza, zagłosowała w ten sam sposób, a wszystkie pozostałe partie zagłosowały przeciwnie. Do tego stopnia, że ta druga uchwała dotycząca uchodźców przez parlament nie przeszła. W międzyczasie włączyła się pani Merkel i powiedziała, jakże to, moja partia, moje CDU wchodzi w spółki z AfD, tak nie może być. To jest następna dziwna sprawa, ponieważ pani Merkel, która się odezwała gdzieś tam jako, nie wiem, jakaś matka opatrznościowa CDU, jak wiadomo, pani Merkel jest w pewnym sensie odpowiedzialna za całą tą imigrację, ponieważ to za jej rządów zdecydowano, że Niemcy przyjmą taką masę imigrantów w 2016-2017 roku i od tego czasu ten proces tylko się rozpędza. Ale pani Merkel również nie powiedziała o tym, że imigrację należy ograniczyć, nie ograniczyć, nie wypowiedziała się na ten temat. Wypowiedziała się tylko na ten temat, że ona sobie nie wyobraża, że jej partia będzie wchodzić w spółki z AfD. Także do czego tutaj dążymy? Clue całego problemu, clue całych debat powinna być imigracja, powinny być te punkty. Czy te punkty są słuszne, niesłuszne, pomogą nas coś w Niemczech, można tak robić, nie wolno tak robić, czy imigranci mają prawo tu być, nie mają prawa tu być, czy trzeba im pomagać, nie trzeba im pomagać, komu pomagać, komu nie pomagać, kogo wysyłać za granicę, kogo odsyłać. To powinna być debata, czy te 5 punktów jest słuszne, czy one pomogą Niemcom, czy da się je zrealizować, czy zgodne są z prawem europejskim i cała masa rozmaitych pytań. Jednak te pytania ani w środę, ani w piątek nie padły, za to padły pytania o to, czy można wchodzić w spółkę z AfD. Skoro AfD jest partią skrajnie prawicową, nazywaną tutaj przez media głównego nurtu nawet nazistowską, to nie wolno się z nimi łączyć. Partie środka, politycznego środka, politische Mitte, tak zwane Volksparteien, czyli partie ludowe, czyli wszystkie partie praktycznie oprócz AfD, powinny się trzymać razem i problemy tego kraju rozwiązywać w swoim gronie, a nie sięgać po poparcie partii ekstremistycznych, jak to nazywana jest tutaj AfD. Jeśli tak jest, to rodzi się pytanie, o co tutaj w tym wszystkim chodzi? Dlaczego debatujemy o imigrantach, jeśli tak naprawdę debata zsuwa się w kierunku debaty o AfD? No więc według mnie to jest tak, że Niemcy, gdyby chcieli ograniczyć imigrację, gdyby chcieli deportować wszystkich ludzi, którzy mają być deportowani z Niemiec, a nie są deportowani według Oficjalnych danych w Niemczech jest około 300 tysięcy ludzi, którzy nie dostali prawa pobytu w Niemiec i powinni Niemcy opuścić, z czego 40 tysięcy ludzi czeka na deportację natychmiastową, ponieważ popełnili jakieś przestępstwa. Jednak tych ludzi od lat nie da się, nie udaje się z Niemiec w jakiś sposób wywieźć. Mimo że prawo na to pozwala, są takie możliwości prawne i nie trzeba uchwalać następnych 5, 10 punktów jednej albo drugiej partii. Jeśli popatrzeć na niemieckie regulacje, to te deportacje są możliwe, ograniczenie imigracji jest możliwe, ograniczenie łączenia rodzin jest możliwe. Nie trzeba dawać policji specjalnych uprawnień do działania na dworcach, tak jak w piątkowych punktach jest napisane, ponieważ policja ma wystarczające uprawnienia, żeby zajmować się nielegalną imigracją, w związku z czym wydaje się, że cała ta dyskusja ma zupełnie inny cel. No więc jeśli celem nie jest rozwiązanie kwestii imigracji, ponieważ odpowiednie zapisy w prawie już istnieją i nie trzeba tak naprawdę nowych zapisów prawnych, nowych 5, 10, 30 punktów wymyślać, żeby imigrację ograniczyć, to w takim razie co? No więc wydaje się, że cała ta debata jest debatą przedwyborczą, że mamy tutaj w Niemczech do czynienia ze spektaklem przedwyborczym, że za pomocą tej debaty, która w tej chwili odbywa się w parlamencie niemieckim, partie prezentują swoje programy wyborcze. Wybory są za miesiąc i wszyscy są nie do końca pewni, jaki będzie efekt tych wyborów. Aktualne rządy, rządy SPD, Zielonych głównie, powodują, że i SPD, i Zieloni bardzo spadają w sondażach. W sondażach za to rośnie partia AfD, szczególnie w Niemczech Wschodnich, a w Niemczech Zachodnich rośnie partia CDU, czyli partia pana Merza. Partia CDU tak dobrze rośnie w sondażach, że pan Merz jest absolutnie przekonany w tej chwili, że zostanie nowym kanclerzem. Oczywiście, gdy zostanie nowym kanclerzem, to koalicji nie zawiąże z partią AfD, mimo że w tej chwili zawiązał taką na chwilę koalicję, tylko będzie albo rządził samodzielnie, ponieważ będzie miał tak dużo głosów, albo zawiąże koalicję z partią SPD, ponieważ wydaje się, że SPD i CDU to jest ta wielka koalicja niemiecka, jest to naturalna koalicja, która tutaj w Niemczech może rządzić. Oczywiście niektórzy mówią, że pani Weidel z AfD idzie po władzę i że ona zdobędzie władzę i że sondaże oszukują, tak naprawdę poparcie dla AfD jest dużo, dużo większe. Ja szczerze mówiąc nie sądzę, żeby AfD zdobyła większość głosów. Nie sądzę również, żeby tych głosów było na tyle dużo, żeby to właśnie pani Weidel z AfD zlecona zostało utworzenie nowego rządu. Nawet jeśli by się tak zdarzyło, to istnieje niebezpieczeństwo, że sytuacja byłaby podobna do sytuacji w Polsce, Sprzed roku, kiedy to PiS też zdobył najwięcej głosów, czy tam miejsc w parlamencie, ale żadna inna partia nie chciała z PiS-em założyć koalicji, w związku z czym mamy taki rząd, jaki w tej chwili mamy w Polsce. I tutaj wydaje się, że w momencie, jeśli AfD, partia uważana za skrajną prawicową, ekstremistycznie prawicową, nazistowską i cała masa innych przymiotników, które względem AfD jest stosowana, jeśli ta partia zdobyłaby jakimś cudem większość, to i tak nie mogłaby w Niemczech rządzić. Już teraz po tych trzydniowych debatach w parlamencie mówi się o tym, że mimo że pan Merz z CDU zaliczył w piątek porażkę, czyli nie udało mu się swoich dodatkowych punktów o imigracji przez parlament przeprowadzić, to mimo wszystko jest to wzmocnienie partii i że od tego czasu w sondażach partia CDU będzie znowu wyżej, znowu wyżej i może doprowadzi to przez najbliższy miesiąc do tego, że partia CDU zdobędzie 50% głosów w parlamencie i będzie mogła rządzić samodzielnie, co jest oczywiście marzeniem pana Merza. Czy tak będzie, czy tak nie będzie, to jeszcze zobaczymy. Zobaczymy, co jeszcze przez ten miesiąc, jaki spektakl jeszcze partie polityczne niemieckie tutaj nam zafundują. Rodzi się jednak jedno wielkie, gigantyczne, najważniejsze prawdopodobnie pytanie, jak to jest z demokracją? Czy ci politycy to tak naprawdę, czy tak na niby? Czy oni jak tak debatują, to myślą o sobie, czy myślą o nas, czy może myślą o czymś zupełnie innym? To pytanie nasuwa się i jest tak naprawdę pytaniem oczywistym do tego stopnia, że mainstreamowy, jakby nie patrzeć, Bild również zadaje sobie w artykule takie pytanie, gdzie wielkimi literami jest napisane, czy politycy jeszcze są realizatorami woli ludu, czy też ten lud, ten naród próbują sobie wychować. Uwaga, to co pisze Bild jest ekstremalnie ważne, jest nieprawdopodobnie ważne. Co robią politycy? Czy politycy realizują to, co naród by chciał, czy też mówią narodowi, jak ma myśleć i co ma chcieć, czyli ten naród wychowują. To pytanie to jest pytanie o podstawy demokracji. Ja nad demokracją zastanawiałem się w swoich filmach o demokracji, których nakręciłem kilka mniej więcej rok temu. I tu się nasuwa pytanie, gdzie się zaczyna i gdzie się kończy ta demokracja, ponieważ jeśli mówimy o demokracji, to najczęściej mówimy o kartce wyborczej, że my, obywatele, pójdziemy do wyborów i wrzucimy głos swój na taką, a nie inną partię, na takiego, a nie innego polityka. I teraz jest gigantyczne pytanie, czy to jest koniec demokracji, czy tu się kończy demokracja, czy też demokracja idzie dalej, czyli czy politycy mają obowiązek demokratyczny wykonywać to, co nam obywatelom obiecali. Czy to my jesteśmy suwerenem tych polityków, czy też kto inny.
No więc oczywiście na ten temat są podzielone zdania. Polityka mówi swoje, ludzie myślą swoje, ale zastanówmy się, ile z decyzji, które podejmuje polityka, nie polityka niemiecka, ogólnie polityka europejska, ile z tych decyzji jest robione w imieniu większości społecznej, a ile jest robione w zupełnie innych celach. No więc w poprzednich filmach ja mówiłem, że demokracja w tej chwili jest oparta o jakieś 20%. Czyli w tej chwili około 20% decyzji i działań polityki jest robiona na rzecz wyborców, a 80% jest robiona z innych powodów. No więc powody są rozmaite. Jest to, nie wiem, przynależność partyjna, ideologia, lobbyści, przemysł, szpiedzy z innych krajów i rozmaite tego typu rzeczy. Więc okazuje się, że taki polityk, który siedzi w parlamencie, odpowiada w 80% przed władzami partii, lobbystami, innymi bogatymi ludźmi, którym coś obiecał. Ja już nie mówię, że zdarza się korupcja wśród polityków i tak dalej. A tylko około 20% jego działań to są działania, które mają zadowolić jego wyborców i dać im to, co przynajmniej podczas kampanii wyborczej im obiecał. Zgadzacie się z tą koncepcją, że mamy w tej chwili demokrację mniej więcej 20%, że jednak większość interesów, które realizują politycy, to nie są interesy ludu, tylko to są interesy zupełnie innych grup. A jeśli rzeczywiście tak jest, to jakie są możliwości zmiany tego, co powinniśmy my, ludzie, my, naród, my, zarządzający swoim krajem, zmienić, żeby ta demokracja nie była 20, tylko była 50, 60 albo 70%. I oczywiście tu się pojawia jedno gigantyczne pytanie, czy to w ogóle jest możliwe. Więc moim zdaniem jest to możliwe pod warunkiem, że wybierzemy odpowiednich ludzi. Tacy odpowiedni ludzie muszą się z drugiej strony pojawić. W niektórych krajach jest bardzo trudno tego typu ludzi znaleźć, ponieważ grupy interesów są tak silne, że nie pozwalają ludziom, którzy chcieliby coś zrobić dla swojego kraju, przebić się do polityki, zdobyć odpowiednie pozycje. Więc tacy ludzie wydaje się, że powoli się pojawiają. Pojawił się na przykład Trump w Stanach Zjednoczonych. Teraz zauważmy, kim jest Trump. Ja wiem, że różni ludzie mają różne zdanie o Trumpie, ale zwróćmy uwagę na to. To jest człowiek, który nie potrzebuje pieniędzy, bo jest bogatym człowiekiem, także on nie idzie do polityki po to, żeby zdobyć jeszcze więcej pieniędzy, bo tych pieniędzy ma po to. To jest człowiek, który ma 78 lat, także on już nie będzie chciał robić kariery następnej, nie wiem, rządzić przez 50 lat w tym kraju i tak dalej. Tylko to jest człowiek, który w tej chwili, w takich warunkach, jakich się znalazł, może działać tylko jako król, jako ten, który zrobi dobrze swojemu ludowi.
I on chce być w ten sposób zapamiętany. Zresztą to nie tylko Trump jest w tej chwili na rynku politycznym takim. Takiego mamy pana prezydenta Mileja na przykład w Argentynie, który od roku czy ponad roku robi zmiany w Argentynie i to jest człowiek, który chce, żeby jego kraj kwitł, żeby ludzie w tym kraju mieli coraz lepiej. To jest jego jedyny cel. W związku z czym wydaje się, że w naszej demokracji potrzebni są właśnie tacy ludzie, że wybierając polityków nie powinniśmy opierać się o jakieś drobiazgi, że ten obiecał, że obniży VAT, ten obiecał, że rozliczy się z poprzednimi rządami, ten obiecał nie wiadomo co, tylko po prostu powinniśmy szukać ludzi, którzy nie są uwikłani w rozmaite układy wewnętrzne, zewnętrzne. Jak wewnętrzne to jeszcze pół biedy, gorzej jak są uwikłani w układy z innymi krajami, które mają w naszym kraju jakieś interesy. Tutaj w Niemczech na przykład jest tak, że tutaj mają Stany Zjednoczone interesy. W związku z czym tu Stanów Zjednoczonych się nie lubi, tutaj się bardzo uważa na polityków, którzy mają cokolwiek wspólnego ze Stanami Zjednoczonymi, a politycy, którzy mają cokolwiek wspólnego, mają jakieś wspólne interesy ze Stanami Zjednoczonymi, bardzo chętnie to ukrywają. Podobnie jest w Polsce, też powinniśmy zwrócić uwagę na to, czy politycy polscy mają interesy w krajach ościennych, czy też w krajach trzecich, czy też tych interesów w krajach trzecich nie mają. Także jeśli będziemy w ten sposób podchodzić, jeśli będziemy w stanie znaleźć takich ludzi, którzy nie idą do polityki, żeby się dorobić i nie idą do polityki, żeby realizować interesy obcych krajów albo grup lobbystycznych we własnym kraju, to właśnie ci ludzie będą najlepszymi politykami. Ja mam wrażenie, że w światowej polityce w tej chwili się bardzo, bardzo zmienia i że tacy ludzie jak Trump, tacy ludzie jak Milei, tacy ludzie jak prezydent Salwadoru będą się pojawiać i będzie ich coraz więcej, ponieważ niejako początek właśnie z Milejem i z Trumpem został zrobiony. Miejmy nadzieję, że ta tendencja rozleje się na następne kraje świata i dotrze również do nas, tutaj do Europy, tutaj do Niemiec, tutaj do Francji, tutaj do Polski. Z taką nadzieją dzisiaj, przy sobocie, 1 luty, Listek Elf. Pozdrawiam wszystkich, odezwę się jeszcze, na razie.